Andrzej Szostak, trener Unii Wapno. Panie trenerze, jak pan oglądał pierwsze minuty tego spotkania w wykonaniu swojego zespołu, to chyba nie do końca tak miało to wyglądać, jak pan powiedział zawodnikom w szatni. Prawda to czy nie?
No trochę bym się z tym nie zgodził, bo my tak trochę żeśmy specjalnie odpuścili ten początek, bo wiedzieliśmy, że młodzi chłopacy, którzy tam dużo trenują, wybiegani są, że nas zaatakują. Gdybyśmy od początku meczu się otworzyli, to nie wiadomo, jakby to się skończyło. Także moment był taki, że próbowaliśmy trochę wyżej, to zaraz byliśmy przy porzucie rożnym skarceni i dostaliśmy bramkę na jeden zero, gdzie nie zdążyliśmy, widzi pan, za chłopakami. Także jakbyśmy tak cały czas grali, to nie wiadomo, jakby to się skończyło. Tak samo yy, druga bramka, próbowaliśmy grać na spalonego, złapać, nie udało się i dostaliśmy na dwa zero po naszych błędach, gdzie pan mówi tutaj, żebyśmy przyatakowali. Później, gdy już było dwa zero, yy, po przerwie żeśmy zdecydowanie zaatakowali, no bo, bo wiadomo, że dwa zero to jest najgorszy wynik dla drużyny, która prowadzi. No i udało nam się wyrównać ten mecz. Nawet w dziewięćdziesiątej minucie mieliśmy bramkę na zamknięcie meczu, gdzie nasz zawodnik z pięciu metrów trafił bramkarza, także ja uważam, że wynik był sprawiedliwy pomimo tego, tego meczu i, i zarówno my, jak i zawodnicy tutaj z Piły powinni być z tego remisu, no nie wiem, czy zadowoleni, ale sprawiedliwy podział punktów i, i gramy dalej.
Bardziej chodziło mi o to, o różnicę między pierwszą połową a drugą połową w wykonaniu pańskiego zespołu. Czy ta druga połowa, czy ta z, no, bo tam zaatakowaliście trochę mocniej. I teraz pytanie, czy to było dlatego, że po prostu było już dwa zero dla Piły i trzeba było coś odrabiać te, te straty i tutaj wietrzyć swoją szansę na osiągnięcie korzystnego wyniku?
Odrabiać.
O to chodziło?
Tak, tak, bo, bo my, my tak sobie założyliśmy przed meczem, żeby spokojnie grać. Tak samo dwa mecze teraz u siebie graliśmy, do przerwy było zero zero, po których wygrywaliśmy drugie część spotkania po trzy zero. Tak samo tutaj też sobie powiedzieliśmy, że pierwsza połowa spokojnie, zobaczymy, co będzie się działo, jak Piła czy nas zaatakuje, bo wygrali teraz w Budzyniu. Poprzedni mecz przegrali u siebie, gdzie była wielka niespodzianka z Połajewem i byliśmy pewni, że nas zaatakują. I po prostu my, no, u nas teraz mieliśmy choroby, kontuzje i, i no, nie byliśmy przygotowani na to, żeby cały mecz grać tak wysoko jak przy wyniku dwa zero.
W pierwszej połowie chyba też w pańskim zespole dwie, dwie dodatkowe kontuzje się trafiły i dwie wymuszone zmiany.
Tak jest, no mieliśmy już zaraz w siódmej minucie chyba zmianę, kontuzja, później w trzydziestej tam drugiej chyba, także no, no, no jesteśmy na, na dość wysokim miejscu w tabeli, ale kadrowo to jesteśmy kiepsko i, i z treningami też to u nas bardzo kiepsko wygląda, także Chłopacy po prostu grają tyle, co umieją, po prostu mają umiejętności i no i ambicje, trzeba powiedzieć.
Żeby osiągnąć ten wynik w Pile dwa dwa, chociaż tak jak pan powiedział, dosłownie w ostatnim minucie mieliście trzy dwa, wisiało na włosku na zamknięcie tego meczu.
Na zamknięcie meczu.
No to w związku z tym pytanie jest takie, na co stać Unię, Unię Wapno?
No właśnie, my żeśmy się też głęboko nad tym zastanawiali. Ja panu powiem, że gdyby u nas to normalnie wyglądało, treningi tak jak powinny wyglądać, to naprawdę baraże to powinniśmy mieć, tak trzeba powiedzieć, bez niczego. No, Śmiłowo za wysoko uciekło. My po prostu, gdybyśmy trenowali i kontuzji nie było, to naprawdę chłopacy mają umiejętności tutaj na tą piątą lig- na tę ligę okręgową, że, że no, powinniśmy te, te jednak w tej dwójce być, a w tej chwili no, zakładamy sobie, żeby, żeby w tej piątce się znaleźć, chociaż, chociaż.
Wracając jeszcze do tego konkretnego spotkania, e, trzeba było jakiś sposób na tą piłę znaleźć. E, czy po tym meczu może pan powiedzieć, że pański zespół taki sposób na, na tą piłę w tym meczu znalazł?
Tak, mi się wydaje, że tak, bo, bo drugą połowę żeśmy trochę bardziej agresywnie zaczęli grać i po prostu podeszliśmy wyżej. Zaczęliśmy grać y, trójką w obronie i dwóch szerokich skrzydłowych. I tu zawodnicy z Piły, bo jak graliśmy ustawieniem tradycyjnym cztery cztery dwa w ataku, to Piła osiągała przewagę. A jak zagraliśmy trzy pięć dwa, to my się okazało, że za ten, za, zaczęliśmy mieć przewagę, bo zaczęliśmy szerzej grać, a zawodnicy z Piły grali bardzo skupieni do środka i, i zawsze gdzieś im na boku brakowało. I gdzie u nas, gdy poszła długa piłka, po prostu zawodnicy Piły wychodzili do bocznych naszych pomocników, gdy piłka wychodziła właśnie w tą strefę, gdy, gdzie ten boczny pomocnik nasz oskrzydlał, tam robiło się miejsce i, i zawodnicy z Piły właśnie tam, tak mi się wydawało, że nie kryli tego, tej, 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 tej pozycji.
Dziękuję panie trenerze, powodzenia i jak najmniej kontuzji.
Tak jest, ja też dziękuję bardzo i, i gramy dalej, tak?
Dziękuję, do widzenia.
Do widzenia.
Michał Szpener, zapytam cię teraz na początek może nie o sprawy związane z trenowaniem czy z analizą tego spotkania, ale o twój udział w tym meczu. Taka była konkretna decyzja trenera, że ty w tej drugiej połowie z konkretnym zadaniem wchodzisz na tego rosłego ich napastnika, który bardzo często wygrywał z nami pojedynki w powietrzu?
Tak, to była decyzja trenera. No niestety mamy dużo kontuzji i brakuje nam tego środkowego obrońcy. Ja ostatnio też lekko naciągnąłem dwójkę i, i może też dlatego dopiero tak późno we, wszedłem w ten mecz. No ale to, to była decyzja trenera, tak żebym stanął przy tym rosłym chłopaku, bo rzeczywiście wszystko przyjmował i wszystko wygrywał z nami.
A jak się czułeś jako, jako, jako piłkarz, który po tej murawie no, musi, mówiąc wprost, zasuwać?
No powiem tak, no bardzo się cieszę, że, że mogę jeszcze wejść, chociaż już wiek nie jest zacny, ale no cały czas trenuję równo z chłopakami i no serducho cały czas ciągnie na tą murawę, chociaż wiem, że już odstaję troszkę od tych młodych harpaganów, jak to mu się mówi.
Dobrze, to zostawmy wydarzenia boiskowe z twoim udziałem, a przejdźmy do całej, całej drużyny. No, po pierwszej połowie wyglądało to bardzo fajnie i bardzo obiecująco i tak naprawdę na trybunach kibice zastanawiali się, no fajnie, może będzie coś z tego więcej. Okazało się, że było więcej, ale w drugą stronę.
No tak, właśnie, żałujemy tego, no bo w szatni mówimy sobie jedno, a później jakoś, nie wiem, czegoś brakuje, coś odcina nas i, i, i zostajemy w, w tyle. Wydaje mi się, że na dwa zero w trzydziestej minucie już gdzieś tam próbowaliśmy grać piłką konsekwentnie od tyłu, szanować ją i w drugiej połowie jednak to zostało, dostaliśmy bramkę na dwa jeden, no i, i tak chyba podłamało to chłopaków. Żal tej sytuacji, co mieliśmy na początku drugiej połowy Reksika, bo dostaliby trzecią bramkę i wydaje mi się, żebyśmy już to dociągnęli i zamknęli ten mecz.
No właśnie, czy najlepszym sposobem na tego typu sytuację, jaka spotyka nas w drugiej połowie, czyli, czyli mamy problem z przeciwnikiem, to jest po prostu zamknąć mecz i strzelić dodatkową kolejną bramkę i nie dać przeciwnikom żadnego kontaktu, bo jak złapali kontakt, to widać, że wiatr w żagle dostali.
No, tak jak mówisz, no najlepszym, najlepszą sytuacją jest tak, żeby strzelić tą trzecią bramkę, zamknąć mecz i, i się cieszyć z trzech punktów. Niestety dostaliśmy, dostaliśmy na dwa jeden i nie wiem, czy się załamaliśmy, ale co mogę powiedzieć, no walczyliśmy, no bo nikomu nie można odmówić tego serducha, jednak mecz w Budzyniu moim zdaniem wyglądał inaczej i tutaj powinniśmy zagrać tak jak w Budzyniu, z taką determinacją w każdym meczu jakbyśmy grali, to, to myślę, że ze wszystkimi byśmy tu wygrywali.
Ale porównując te dwie drużyny, bo sam powiedziałeś, tak jak w Budzyniu, czy to nie są drużyny, które grają zupełnie inaczej taktycznie? Oglądałeś ten mecz w Budzyniu, byłeś tutaj na tym meczu, widziałeś te dwie drużyny. Czy to, czy można te drużyny w jakikolwiek sposób porównać, Wapno i Budzyń? No poza tym, że są w czubie tabeli.
Nie, nie można ich porównać. Budzyń chciał grać piłką, tak jak my chcemy grać piłką i, i takie drużyny nam pasują, a tutaj rzeczywiście oni się cofnęli do tyłu i długie piłki grali na... No ma, mieli to wyćwiczone na dobrego tego napastnika, który albo zgrywał, albo przyjmował piłkę i rozrzucał to. No ciężko nam się gra, jeżeli musimy y, atak pozycyjny kreować, no lepiej, lepiej to wygląda z kontry.
No właśnie, tylko że e, chyba pewien kłopot polega na tym, że oprócz Budzynia, no może Śmiłowa, całe, cała pozostała liga gra właśnie chyba w ten bardzo podobny defensywny sposób w stosunku do, do naszej drużyny. Jaki w takim razie znaleźć, jak w takim razie znaleźć środek taki, który spowoduje, że te mury, które są tutaj zastawiane nam, po prostu pękną albo my je przebijemy?
Skuteczność. W każdym meczu, w każdym meczu mamy, stwarzamy sobie sytuację i jeżeli będziemy skuteczni, to, to będziemy wygrywać.
A czy nie brakuje nam przypadkiem takiego instynktu killera, gdzie, gdzie po prostu mamy przeciwnika na łopatkach, ale to jeszcze, to jeszcze nie jest jego koniec, a my nie mamy tego instynktu, żeby, no mówiąc niestety wprost, w cudzysłowie oczywiście, tego leżącego po prostu dobić.
To się zgadzam. No, jesteśmy młodą drużyną, także no, fajnie gramy do przodu, to się po, podoba wszystkim i tak, taką filozofię mamy. No ale rzeczywiście brakuje nam tego dopięcia, jak mówiłeś, killer, strzelić trzecią, czwartą i, i się bawić, nie? Tego, tego myślę, że nie brakuje Śmiło, Śmiłowo ma to i, i tak wygrywa, nie? Jak kogoś złapią, to i nawet potrafią osiem strzelić.
Jak w takim razie do chłopaków teraz w tygodniu podejść i mobilizować na kolejny mecz, bo tak, porażka z Połajewem, załamanie. E, zwycięstwo w Budzyniu na bardzo trudnym terenie, euforia. Teraz remis, tak naprawdę pewnie chłopaki mają w głowach to, że my nie zyskaliśmy punkt, tylko straciliśmy dwa. Jak teraz ich e, motywować, jak, jak ich to, jak, jakie podejście macie do, do treningu, żeby właśnie po takich spotkaniach znowuż wznieść na najwyższy poziom tych chłopaków?
No, trzeba się zmotywować, wziąć się do pracy. Oni wiedzą, że ta liga się dla nas nie kończy. Nawet jakbyśmy nie awansowali, to zbieramy to doświadczenie, jesteśmy młodym zespołem i no i muszą się ogrywać, muszą złapać trochę cwaniactwa, troszkę rutyny i naprawdę będziemy mocni, jak nie... Znaczy jesteśmy mocni, no my mamy, znamy swoje możliwości i swoje umiejętności, ale brakuje nam tego właśnie doświadczenia i, i cwaniactwa.
Dzięki, Michał, powodzenia, dużo zdrowia.
Dzięki.